O tej godzinie łaski powiedziała nam sama Maryja w uroczystość Niepokalanego Poczęcia ósmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku w Montichiari we Włoszech. Montichiari, czyli Jasna Góra. W tej maleńkiej włoskiej miejscowości Maryja ukazywała się pielęgniarce Perinie Gili. Pierwsze objawienie miało miejsce dwudziestego czwartego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w szpitalu. Pierina zobaczyła płaczącą Madonnę, której pierś przebijały trzy miecze. Powiedziała tylko trzy słowa: modlitwa, ofiara, pokuta. Kiedy Pierina ponownie zobaczyła Matkę Bożą, bardzo się zdziwiła. Tym razem Maryja uśmiechnęła się. Miała na sobie jasną szatę, a w miejscu trzech mieczy były przepiękne róże. Biała, czerwona i złota. Przedstawiła się jako róża duchowa. ósmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku w bazylice w Montichiari Maryja powiedziała: życzę sobie, aby każdego roku w dniu ósmego grudnia w południe obchodzono godzinę łaski dla całego świata. Dzięki modlitwie w tej godzinie ześlę wiele łask dla duszy i ciała. Będą masowe nawrócenia. Dusze zatwardziałe i zimne jak marmur poruszone będą łaską Bożą i znów staną się wierne i miłujące Boga. Jest moim życzeniem, aby ta godzina była rozpowszechniona.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja służebnica Pana mojego, niech mi się stanie według słowa Twego.
Jest taka godzina w ciągu roku, gdy niebo otwiera się szeroko dla każdego człowieka. Przez sześćdziesiąt minut na świat wylewają się fale łask. W tej godzinie nawrócić się może nawet najbardziej zatwardziały grzesznik. Ta godzina to godzina łaski, która jest wyjątkowym prezentem dla ludzkości od Niepokalanej. W tej godzinie niebo pochyla się nad ziemią tak, że Bóg jest na wyciągnięcie ręki. Uwierzmy w moc modlitwy, uklęknijmy przed Najświętszym Sakramentem, aby w ciszy doświadczyć obecności Boga, aby poczuć spokój i bezpieczeństwo w ramionach Maryi i Jezusa. Jakże bardzo w tym świecie i w naszej drogiej umiłowanej Ojczyźnie jest dużo zagrożeń wszechobecnego zła i codziennych trosk. Potrzebujemy chwili ufności, całkowitego zawierzenia, pokoju, spokoju, wzajemnego szacunku. I kiedy nasze serca przepełnione są lękiem, smutkiem, zwróćmy się ku Niepokalanej Matce. Oddajmy jej siebie, oddajmy naszą ojczyznę, naszą parafię, nasze rodziny, nasze wspólnoty rodzinne, zakonne, salezjańskie, felicjańskie i uciekajmy się do niej we wszystkich potrzebach, aby tego dnia szczególnie powierzać również Bożemu Miłosierdziu kapłanów.
W Twoje ręce się oddajemy. Tobie ofiarujemy ten czas, aby Bóg był uwielbiony w nim i w każdym z nas. Ja oddaję Ci swoje życie, swoje radości, sukcesy i osiągnięcia, swoje plany, marzenia, swoją przyszłość, wszystkie swoje wątpliwości, wahania i niezdecydowanie, swoją wierność i jej brak. Oddaję Ci serce to gorące, zimne i nieraz letnie. W Twoje ręce składam swoje smutki, zmartwienia, problemy, trudności i życiowych, i życiowe przeciwności. Oddaję moich bliskich, przyjaciół, rodzinę, moje spotkania, rozmowy, moje milczenia. Tobie oddaję moją miłość do Boga. Maryjo, Ty znasz moje serce, Ty wiesz, co się w nim znajduje. Proszę Cię, gwiazdo poranna, pomóż mi przyjąć Boże światło w moim życiu, rozpal moją miłość do Boga. Tobie, Maryjo, oddaję intencję naszej dzisiejszej modlitwy, naszego czuwania i naszej adoracji.
Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Święta Boża Rodzicielko, pierwsza wśród odkupionych, zachowana od zmazy grzechu pierworodnego, obdarzona pełnią łaski, przemieniona Bożą miłością, cała piękna, córko światłości, rodu ludzkiego ozdobo, jutrzenko nowego stworzenia, początku nowego życia, wybrana i przygotowana na godną Matkę Zbawiciela, przeczysta świątynio Ducha Świętego, Najświętszy przybytku Najwyższego, naczynie czyste i święte, niepokalana Matko Chrystusa, piękna owieczko, z której zrodził się pasterz, piękne drzewo rodzące zbawienny owoc, Arko Duchem Świętym osłonięta, Arko Zbawiciela, Arko Boga żywego, gwiazdo zaranna w mroku grzechu jaśniejąca, łaską szczególnej świętości obdarzona, gołąbko lśniąca pięknością, jaśniejąca pięknem Bożej łaski, przyodziana w szaty zbawienia, pokryta płaszczem sprawiedliwości, wieżo przez zło niezdobyta, gołąbko z Arki Noego, lilio śnieżno-biała, lilio wyrosła wśród cierni, zwiastunko zwycięskiego Zbawiciela, znaku nadziei dla grzesznej ludzkości, Znaku łaski darmowanej, znaku Bożej miłości, promieniu Bożego piękna, arcydzieło Bożego miłosierdzia, radości naszego powołania, wzorze świętości, niepokalany początku Kościoła, wizerunku Kościoła niepokalanej oblubienicy Chrystusa, patronko szerzących cześć Twojego, niepokalanie poczęta, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Módl się za nami, Dziewico Niepokalana.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusa.
Módlmy się. Boże, Ty przez niepokalane poczęcie Najświętszej Dziewicy przygotowałeś swojemu Synowi godne mieszkanie i na mocy zasług przewidzianej śmierci Chrystusa zachowałeś ją od wszelkiej zmazy. Daj nam za jej przyczyną dojść do Ciebie bez grzechu, przez Chrystusa Pana naszego.
Weź swą opiekę nasz Kościół Święty, Panno Najświętsza, Niepokalana. Niechaj miłością każdy przejęty czci w nim Jezusa, naszego Pana. Czci w nim Jezusa, naszego Pana. Niech serce Twoje, Ojca Świętego, od nieprzyjaciół zasadzki chroni. Niech się do Pana Modli za niego od złej przygody, niechaj go broni. Od złej przygody, niechaj go broni. I kraj nasz cały, i lud Twój wierny, Tobie, Maryjo, dziś polecamy. Niechaj nas zbawi Bóg miłosierny, którego przez Twe serce błagamy, którego przez Twe serce błagamy.
Maryja rozmawia z Bogiem, słucha w ciszy, w milczeniu, rozważa Słowo Boże i pyta o nie. Nie dlatego, żeby pokazać Bogu, że nie może wypełnić Jego planów, ale dlatego, by dowiedzieć się, jak ma je wypełnić. Nie chce robić nic po swojemu, ale w pełni tak, jak Bóg tego pragnie. Jeżeli Pan Bóg przekreśla moje plany i prowadzi mnie inną drogą, niż to sobie wyobrażałem, muszę pamiętać, że tak było także w życiu Maryi. Ona też inaczej wyobrażała sobie swoją świętość, swoją drogę i swoją misję. Maryja, ta, która zrezygnowała z macierzyństwa, została powoło- powołana, by stać się Matką Boga i powołanie to przekreślało wszystkie jej plany. A jednak potrafi oddać Bogu wszystko, dlatego On umiłował ją w sposób niezwykły i wyjątkowy.
Gdy aniołowie odeszli od nich do nieba, pasterze mówili między sobą: pójdźmy do Betlejem i zobaczmy, co się tam zdarzyło i o czym nam Pan oznajmił. Udali się też pośpiesznie i znaleźli Maryję, Józefa oraz leżące w żłobie niemowlę. Gdy je ujrzeli, opowiedzieli, co im zostało objawione o tym dziecięciu. A wszyscy, którzy to słyszeli, zdumieli się tym, co im pasterze opowiedzieli. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. Maryja rozmawia z Bogiem, słucha w ciszy, w milczeniu, rozważa Słowo Boże i pyta o nie. Rozmawia z Bogiem, słucha w ciszy, w milczeniu, słucha w ciszy.
Jutrzenko zaranna na niebie, za nami wstawiaj się. Jutrzenko zaranna na niebie, za nami wstawiaj się. Tyś chwałą wieczystą Kościoła Świętego, Tyś pierwsza oboru osoba. Maryjo, bez grzechu, bez grzechu poczęta, do Ciebie się uciekamy. Maryjo, bez grzechu poczęta, za nami wstawiaj się. Piękniejsza nad słońce i gwiazdy, za nami wstawiaj się. Piękniejsza nad słońce i gwiazdy, za nami Wstawiaj się. Tyś wszystkich zbawionych wieczystą radością, Tyś czudu grzesznego ucieczką. Maryjo bez grzechu, bez grzechu poczęta, do Ciebie się uciekamy. Maryjo bez grzechu poczęta, za nami wstawiaj się.
Cudniejsza nad perły i złoto, za nami wstawiaj się.
Cudniejsza nad perły i złoto, za nami wstawiaj się. Śliczniejsza nad cedry, nad cedry Libanu, przez serce Twe niepokalane. Maryjo bez grzechu, bez grzechu poczęta, do Ciebie się uciekamy. Maryjo bez grzechu poczęta, za nami wstawiaj się.
Módlmy się. Panie Boże, wierzymy i wyznajemy, że Jezus Chrystus, narodzony z Dziewicy Maryi, umęczony na krzyżu, jest obecny w Najświętszym Sakramencie. Spraw, abyśmy z tego boskiego źródła czerpali łaskę wiecznego zbawienia. Przez Chrystusa Pana naszego.
Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz. Maryjo, wspomożenie wiernych, Maryjo, wspomożenie wiernych, za nami wstawiaj się, za nami wstawiaj się. Maryjo, wspomożenie wiernych, Maryjo, wspomożenie wiernych, za nami wstawiaj się, za nami wstawiaj się. Maryjo, wspomożenie wiernych, Maryjo, wspomożenie wiernych, za nami wstawiaj się, za nami wstawiaj się.